Yo, siemanko, z tej strony Filip, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku u mnie na kanale, w kolejnym odcinku z Od Żula do Króla. Dzisiaj lecimy z wykopkami ziemniaków, ostatnimi w sumie na tej serii, bo po tym odcinku w sumie jak mam w farmingu zaraz 16, no to 18 ma przyjechać gość i zabrać tutaj naszą piękną kopaczkę. Więc ja nie przedłużam i lecimy na poletko. No. Zostawcie sobie łapeczkę w górę, was to nic nie kosztuje, mnie to bardzo motywuje i wspiera do dalszego działania. A ja już nie przedłużam i lecimy z odcineczkiem. No. Właśnie tak, ostatnie wykopki na tej serii, bardzo prawdopodobne, że to są. Ponieważ coś się stało. Aha. Chyba mi się lekko zablokowało koło o chodnik, no ale dobra. Ponieważ sprzedaję tutaj pięknie sadzarkę, no bo się sadzarkę sprzedałem, a kopaczkę dzisiaj sprzedam, ponieważ się nie opłaca ziemniaków już robić. Po prostu jest to nieopłacalne, za dużo zachodu. No a kokosów z tego nie ma, tak powiem. No, Zetor z dwiema przyczepami tutaj stoi do transportu, żeby wytransportowywać sobie pięknie te tutaj ziemnioczki później. Ale nie wiem, kiedy to dokładnie będziemy wytransportowywać. Dobra. Ctrl I. I dobrze jest, zadziałało tym razem. Więc jedziemy. I kopiemy, nie? No, więc tak to właśnie dzisiaj będzie wyglądało. No, bardzo prawdopodobne, że cały odcineczek będzie kopania ziemniaków. Jeżeli nie zdążymy ich sprzedać. No, ale trudno. Ważne, żeby zrobić po prostu tą akcję ziemniaki. No, bo jednak jak ostatnio, no to fajnie by było zrobić taką lepsiejszą tą akcyjkę już, nie? Więc tak. No. Jest pięknie.
Dobra. Już za chwilę przejedziemy tutaj w okolice za tym tutaj, za tymi drzewkami. Za tym zaokrągleniem. No, ten tak. Plon jest spoko. Oj. Mogło być lepiej, mogło być gorzej. Azot był dobry, pH też było dobre. A to, że gleby tutaj nie są najlepsze, no to nie moja wina, nie? No. Kurde. Wystopowuję ją trochę tutaj. Coś ten tego. No, bardzo fajnie, że zrobiłem sobie właśnie te tutaj miejsca na przejeżdżanie. Bo mega mi to ułatwia tutaj teraz. Bynajmniej robotę. Dobra. No i jedziemy. No trochę nam zajmie tutaj wykopanie całego poletka. No bo jednak tutaj na okrążenie będzie pewnie coś koło 6 minutek. Więc szybciutko jakoś mega to nie idzie, ale też najwolniej nie jest ten spoczko. Dobra, teraz tutaj ważne jest to, czy przy tym drzewku uda nam się przejechać. Udało nam się przejechać. Dobra, wbijmy ten bieg, co będzie szła te 5 na godzinę. Dobra. No okej. I sobie tak pyrczę. Trochę. No, obroty nie ma jakichś dużych obrotów, no ale na tym biegu ona nie chce jechać mi te 5 na godzinę, no i nie ma tych obrotów. No dlatego trudno, nie? Tak musi sobie pyrkać. Nic nie zrobimy. Dobra. Nie no, cały odcinek tutaj będzie kopania na 100%. I nie wiem, czy się uda wszystko wykopać. Bo jednak trochę rządków tutaj jest. To mamy jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć przejazdów. Nie licząc tego. Ten, no. Ostro, ostro. Płomiennie. O! Nie zauważyłem. 20 motogodzin w 30. Hurra! Wiekopomna chwila. Wybiła jej 20 motogodzin. Nice. Bardzo fajnie. W takim razie.
Że 30 już tyle czasu z nami tutaj jest i tyle już robiliśmy nią. W poletku. Dobra. Ziemniaki takie w miarę ładne. Nie wiem, czy lepsze niż w tamtym sezonie, czy nie. To zobaczymy, ile da przyczep. W tamtym sezonie dało mi, nie wiem, z 10 przyczep? Pewnie coś takiego. No ale ogólnie kawałki to są podobne chyba. Czekajcie, prosto tutaj teoretycznie jedziemy, to damy tak. Ten kawałek ma 0,10, ten ma... Ej, ten ma 0,18. On ma prawie dwa razy tyle, ile tamten kawałek. No to powinno dać prawie dwa razy tyle, ile tam. No, a tam dużo pieniążków sobie zarobiłem. Jak za ziemniaki. Teraz też jest fajna cena. Bo cena za ziemniaki to jest 151. Jedna z lepszych w ogóle cen. Więc no. Fajnie. Magazynować nie będę, bo nie mam nawet miejsca do magazynowania ziemniaków, więc nie opłaca się. A zresztą tam 50 zł to jest. To nie jest aż tak dużo, nie? Nadrobię w sumie to tym. No tym tutaj, no. Czekaj. Oceną środowiskową nadrobię. O, już o 4% sprzedaży się podniosło, więc lepiej. No widzicie, jednak te rzepaki dały to do siebie, że jest lepiej, nie? To co mówiłem, że w poprzednim odcinku, że pomimo tego, że tam nie ma chwastów, to wolę opryskać, bo da to ten. Da to ocenę środowiskową. No i dało. I jest pięknie. Zawsze o ten 1% sprzedaży podbija, nie? Więc tak. Dobra. Jedziemy pięknie tutaj. Tylko musimy przejechać po ziemniokach. No toż poteguj. No i widzicie, już są problemy tutaj.
Jakieś znowu. Z tą kopaczką i z tymi ziemniaczkami całymi. Dobra, ale to mnie wywaliło. Nie no. Nie wywaliło tak mocno. Tyle co tam wybierzemy. Na spokojnie. No, więc może całe pole uda się skopać? Czekajcie, tu mamy wtedy jeszcze 3 przejazdy. Ej, może? Może być. Dobra. No. Ten też trochę zarobimy za tą jeszcze kopaczkę. Ten spoko. Pieniążki będą takie w miarę ładne. Też z tych sprzedaży. Więc no. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Dobra, tutaj z tej strony mogą trochę więcej miejsca dać na odjazd, niestety. Nie zrobiłem tak, zrobiłem trochę mniej. No ale trudno. Na drogę się nie wysypało, ten spoko. No czekajcie, bo tutaj robi mijaka. Mijaka bym nie chciał. Przecież teraz będzie mi mega ciężko zebrać to z tego mijaka, nie? A nie, jednak nie. Jednak fajnie to idzie. Dobra. Więc jedziemy. No, cały odcinek kopania, ale myślę, że spoko. Spoczko jednak tutaj. Pokopiemy sobie, będzie fajny odcineczek. I bardzo fajnie, nie? No, ziemniaczki teoretycznie można by dalej ciągnąć. I nawet nie dla tych świn, tylko typowo zarobkowo. Nie wiem, gdzieś tam je wysypywać na hałdę, przetrzymywać i w celach zarobkowych. No ale po co mi to, no? Jakby będę zajmował sobie miejsce, gdzie będę mógł dać jakieś tam maszyny na przykład. Dlatego się nie opłaca mi to, no.
Po prostu trudno, no. Nie będzie ziemniaków i tyle. Świnie będą dostawały kupną paszę, która ma po prostu wszystko. Też ziemniaki tam ma, więc... Spoko. A zresztą świnie tak dużo nie jedzą, ten. Wiecie. Ja mam jeszcze z poprzedniego sezonu tam te 4 tony żarcia dla nich, 4200. Więc tak. Dobra. Pyk, tak. O, zawrócimy sobie w taki sposób tutaj. Na sąsiadowym polu. Okej. No i pyk, opuszczamy i jedziemy. Mijaka nie robię? Nie, to dobrze. Jednak mijaczka żadnego nie chciałbym tutaj mieć. Dobra, no więc większość odcinka pokopaliśmy sobie, ale jeszcze teraz sobie zbieramy ziemnioczki, ten tak. Dobra. No ten jeden krzak to tam mam gdzieś. Można tak powiedzieć. Okej. No i gicior. Pokopane wtedy. Już praktycznie. Mamy tutaj. I git. Dobra. Kurde, nie wziąłem obciążnika do Zetora. Jak mamy zbierać, to będzie mu podnosić dupę. I skakał będzie. Z pełną tą. To nie. To muszę po obciążnik pojechać. No i, ale dobra, zawiozę kopaczkę i wezmę tą. Przyczepkę. Samochodową wezmę do 30 podczepię i wrzucę tam obciążnik i pojadę. No. Będzie git. Dobra, no teraz na pewno po tych ziemniaczkach sobie to zaoramy tutaj. Tutaj będziemy orali jednak. Bo też te pola teraz mają praktycznie wszystko ogarnięte. Orki potrzebują właśnie.
Więc tutaj wlecimy sobie z orką. I może na to pole 24. No może na te dwa pola jakbyśmy wjechali wtedy poorać, to by było git w tym sezonie. Na następny sezon jakieś inne pola byśmy sobie porobili. No. Myślę, że fajnie by było. No, co jest? Na ostatni przejazd zaczyna ta kopaczka odwalać? Nie wykopuje, no. Nie ma tak jakby miejsca, żeby wyładowywać te ziemniaki. Ja pierdzielę. Dobra, teraz tak będziemy jechać powoli. Widzicie, widzowie, jaka ta wredna kopaczka jest? Na ostatni przejazd. Całe pole zrobiła dobrze. Się nie zbugowała, a teraz ostatni przejazd i nagle musi się zbugować. No, nieźle, nie? No, bo ona teraz będzie miała fulla w sobie i tyle. I nie będę mógł kopać. No wysyp się. Ja pierdzielę. Właśnie dlatego, widzowie, wywalam kopaczkę. Jakbyście chcieli wiedzieć, dlaczego kończę z ziemniaczkami, dlaczego sprzedaję kopaczkę i w ogóle, no to proszę bardzo, nie? Macie odpowiedź. Dlaczego? Mnie to tak wkurza. No, cały odcinek robiła dobrze. A teraz nagle na ten ostatni jeden przejazd stwierdziła, że nie będzie robić dobrze. No i tyle, nie? No. I muszę teraz poczekać, aż się wszystko wywali z niej. Żeby dobrze robiła. Ej, ale tu w ogóle pH jest doskonałe. O, to było tylko miejsce takie, tak? No. Chyba to było tylko takie miejsce, gdzie mi się wydaje, że pH jest doskonale. No tak. Chociaż i tak tutaj pH nie trzeba podbijać. To jest wszędzie spoko. Wszędzie porobione. Ładnie, ten zgit. Dobra, 40 litra to można jechać tak powoli. Powinno iść.
Idzie. No. Niektórzy widzowie mogliby powiedzieć, że właśnie w taki sposób powinienem jeździć z tą kopaczką, że tak to jest bardziej realistycznie. Ale jakby najprawdopodobniej przez cały odcinek bym zdążył dwa razy dookoła objechać. Więc no. Już zaraz będzie full. Będę musiał stopować. No już. W sumie. No weź, wywal te ziemniaki. No jadę 1 na godzinę. Ledwo się toczę. I tak szybciej nabieram niż wywala. Nieźle, nie? Ach, ta kopaczka. Dobra, czekajcie, no to wtedy robimy sobie... Ojej, oj. Robimy sobie screena tutaj. Dobra. Taki myślę, że będzie git. Sorry za czarny ekran. Ale no, tak to już jest. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć.